No dzień dobry. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. No, jestem na pasiece. Jak widać, piękną mamy zimę tej jesieni. Ogólnie rok jest pieruńsko, ale to pieruńsko zimny. Jakby, no, naprawdę ktoś to musi <laughs> znowu powiedzieć. Ja z tego się śmieję i kisnę bekę strasznie. Ale no, znów mamy nietypową zimowlę, bo naprawdę nie pamiętam, żeby w Wielkopolsce był śnieg w listopadzie. Gdzieś tak koło, chyba mam 22 listopada. No nie pamiętam, żeby śnieg w Wielkopolsce był w tych datach w przeciągu jakichś 6, 7, 8 lat. Może się mylę, ale chyba tak nie było. Więc no cóż, jest jak jest. Tak więc dzisiaj w filmiku, w zasadzie poglądowy trochę filmik, no bo <laughs> no nie będę otwierał uli, tym bardziej, że zaraz pokażę wam te kokony, co zrobiłem tutaj, to znaczy tutaj na wszystkich moich pasiekach. No i stwierdzam, opowiem zaraz historię, więc no te kokony działają. No i też, tak jak pewnie w temacie tego filmiku wspomnę o dotacjach, no bo to już jest ostatni tydzień, ale to już pewnie trochę najbardziej clickbaiterskie jest, więc zostawię to na sam koniec, jeśli chodzi o tą opowieść. No więc co, no przejdźmy na przednią kamerę i zaraz zaczynamy oglądać, co tu się dzieje. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj na tej pasiece i co tu widzimy? To widzimy tą siatkę, nie? I słuchajcie, ona działa gigantycznie dobrze. On naprawdę, ja wiem, że w poprzednich sezonach się sprawdziła, ale ona już działa, bo mam te drewniaki, jak wiecie, na tej pasiece, co zazwyczaj pokazuję. I słuchajcie, tam była już mysz. Tam już wlazła mysz, bo wsadziłem taki dedykowany zatwór, nie? Taki zatwór. No w zasadzie on faktycznie myszy nie miał prawa pokonać, jakby zabezpieczyć, tam by trzeba coś metalowego wsadzić. Ale tam, gdzie była siatka finalnie, nie widziałem ani jednego naruszenia tej siatki, więc zakładam, że tutaj też raczej myszy się nie spodziewam, bo przeglądałem trochę z jeszcze trytytkami, jakby co to spinałem, nie? Robiłem taką rolkę i spinałem trytytkami, więc ogólnie Ogólnie, że tak biorąc, pasieka jest zabezpieczona przed myszami, a ona znajduje się totalnie w pizdu, gdzieś od cywilizacji, więc oprócz tego, że fajny miodek tutaj jest produkowany, to, że tutaj jest dużo myszy zapewne, no pole, tak? Łąki, pola, lasy i brak cywilizacji, więc myszy pewnie jak wyczuły tutaj temperaturę, jak się no, już zbliżały te oziębienia, no to próbowały tu pewnie forsować, a siatka zadziałała idealnie. To znaczy nie mam żadnych naruszeń korpusów, bo normalnie jak nie miałem siatki, to już widziałem, że na wylotkach już widziałem, no, że tam była mysz. To widać po wylotku, że już jest wszystko ześrutowane, pszczoły próbują to wywalać. No i jest generalnie karamba. A od kiedy stosuję tą siatkę, to jest super, nie? Zobaczcie tutaj. Okej, czekajcie. O, z przodu tak to wygląda. No, czyli od spodu nałożyłem dolną część tej siatki, od góry nałożyłem kolejną część tej siatki i wszystko spiłem, zrolowałem po bokach w taki baton, że tak bym powiedział, i to ten baton spiałem trytytką. No i działa w 100%. Na szczęście wszystkie pszczółki tutaj żyją, więc jest dobrze. I teraz tak, oprócz myszy, oprócz tego, że... No właśnie, bo miałem pokazać, tutaj jest to opakowanie, już ostatnią tabletkę zostawiłem. Oprócz tego, że no, mam ten kokon, to na wypadek jakby te myszy próbowały się dorwać do środka, no bo pewnie dla nich to jest przeżycie kwestia, nie? To tam jest darmowy posiłek, tak? Znaczy darmowy, możliwe, że nawet jedyny taki zdolny, która ta mysz dzięki temu mogłaby przeżyć, no ale trudno. To słuchajcie, stosuję coś takiego, a koncepcja jest taka, znaczy jakakolwiek trutka się nada, ja stosuję te w pastach, co prawda one są do czego? One są do takich specjalnych trapów na myszy, ale no w zasadzie sama sobie jest trutką, więc mi to wystarcza. Stosuję, nie stosuję granulatów, stosuję te pasty i sprawdzają mi się. To znaczy, jaka jest koncepcja działania tego ogólnie? Koncepcja działania jest otóż taka, że jak mysz próbuje się dorwać przez tą siatkę, no bo ona zapewne próbuje, szuka jakiegoś wejścia, próbuje tą siatkę rozgryźć, a ta siatka jest na kretoszczury i inne dziwne takie wynalazki, więc raczej myślę, że na mysz też podołają. To nie jest aż tak łatwe do rozerwania, jasne, ale do przegryzienia niekoniecznie. I teraz tak, jak ona próbuje, no to kmini, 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 no i nie może, nie? Ale jak już naprawdę będzie głodna, no to prawdopodobnie by się kiedyś tam przewierciła przez to. Ale <clears throat> jeśli te tabletki są rozłożone, to jest wabik, tak? Zakładam, że to jest smaczne dla tej myszy.
No to ta mysz wchodzi w szczelinkę, tam patrzy, tam tableteczka, no to wpierdoli tą tabletkę, no i wiecie, no trutka, no jest po myszy, tak? Więc ta mysz już nie kombinuje, po pierwsze się naje tym, po drugie nie kombinuje, jak dorwać się do ula, no bo już jest ogólnie w tym ulu, znaczy w ulu, już się nażarła, więc nie musi penetrować tego miodu w ulu. No i co, kaput myszka, nie? Więc to jest takie podwójne działanie, które robię na pasiece. No i się sprawdza, tak? Tutaj nie widzę dosłownie żadnego syndromu pojawienia się myszy, więc dobra moja. Teraz druga sprawa, bo wiecie, zakładam, że mnie oglądają początkujący pszczelarze też, tak? Pewnie ci starzy mają już jakieś koncepcje wypracowane na myszy, no ale ci młodzi może niekoniecznie, więc to się sprawdza. Inna sprawa, że też widziałem, że ludzie zaczęli stosować tą siatkę oprócz tego, że na myszy, to też na ptaki ogólnie, tylko że nie wiem, czy w tym ustawieniu konkretnie, jak one dolega bezpośrednio do ula, czy to pomoże coś na ptaki, bo mimo wszystko wylotek jest względnie odkryty, a ptaki w ten sposób atakują ul, że stają na wylotku, dziubią w ten korpus i pszczoły po prostu jak jest cieplej, to one się niepokoją, wychodzą, no i wtedy jak wychodzi pszczółka, to ptak ją ciapnie. Więc mimo wszystko teoretycznie może jakąś osłonę to daje, ale nie jakoś super dużą, nie? Bo to mimo wszystko ptak chyba da radę dziubnąć ją na wylotku mimo wszystko. A oni, tam widziałem pszczelarze na YouTubie, bardziej takie po ukosie ustawiali i przybijali do ziemi. No na mysz to nie pomoże wtedy, ale na ptaka już jak najbardziej. Ale no mówię, ptaki to nie jest największy problem, chociaż widziałem, to znaczy słyszałem, bo nie widziałem, historie takie, że ptaki wyżarły dosłownie cały ul teoretycznie zimy, no i tyle. Dobra, słuchajcie, jako że ten film naprawdę w zasadzie jest krótki i taki ma być, w założeniu ma być krótki i zrobić taki update, co jest na pasiakach, to przejdźmy do mięska, a mianowicie dotacje. Słuchajcie, tutaj widzicie, pewnie gdzieś obraz wam wrzucę. Został nam tydzień według tego kalendarza, nie Kowrowskiego, tylko no, Agencja Restrukturyzacji agencyjnego, że mamy tydzień jeszcze na składanie tych dotacji. Ja na pewno będę dotacje składał na powiększenie pasieki, bo to jest chyba w tym roku pierwsza taka w ogóle możliwość, że osoba prywatna może, w sensie pszczelarz prywatny, mający sprzedaż bezpośrednią zarejestrowaną, może składać o dotację do powiększenia pasieki, więc ja z tego skorzystam, bo z reguły przez koło mi się nie chce i tyle. Więc to jest taki fajny bonus. Uważam, że zmiana na jak najbardziej na plus. Kolejną dotację w sumie wczoraj złożyłem, bo normalnie już od razu jak się pojawiły, to składałem, ale wczoraj tak sobie wykminiłem, kurde, a może ja będę kupował te ramki dodatkowe i otóż też skorzystam z tej dofinansowania, prawdopodobnie skorzystam 1.6.2.
Tutaj możliwe, że widzicie. I teraz tak, co to jest? To jest modernizacja sprzętu pasiecznego, w który też o dziwo wchodzi kupno ramek i w ogóle. Ja tak myślałem o jakichś lepszych korpusach, w sensie o łysoniowskich ulach na przykład, albo w ogóle poliuretanach z jakiejś innej firmy też na refundację. Aczkolwiek to jest dalej jakieś będzie, wyjdzie 250 dodatkowo do ula, bo tam jest refundacja 50%. I teraz uwaga, jeśli jesteście młodym rolnikiem, to znaczy młodym rolnikiem na takiej zasadzie, że nie przekroczyliście 40 roku życia, no to tutaj chyba ta dotacja jest wysoka, bo nawet sięga 40 tysięcy złotych. Oczywiście maksymalnie 150 zł na ul, więc i tak, i tak generalnie trzeba tych uli trochę naciopane mieć. Tym bardziej, że jak już bierzecie 40 tysięcy dotacji, a to jest 50%, czyli musicie wydać 80, czyli jak wydajecie 80 tysięcy złotych na modernizację pasieczyska, pasieki, miodarni, no to już jesteście poważnym graczem, tak? To zakładam, że już raczej się z tego możecie nawet utrzymywać, więc jakby pewnie już o tej dotacji wiecie, więc raczej to jest informacja dla takich pszczelarzy młodych i dla pszczelarzy starszych, bo co chodzę do agencji i ogólnie składam wnioski o przezimowane i tak dalej pszczoły, to za każdym razem jest jakiś dziadek, który totalnie nie wie, jak generalnie wypełniać te wnioski, więc jak ktoś to ogląda, to pomóżcie swoim dziadkom pszczelarzom wypełnić te wnioski. W internecie to wszystko można złożyć zdalnie, a niekoniecznie chodzić tam do agencji. Niektóre rzeczy było trzeba swojego czasu zanosić ręcznie, tak, zgadza się, ale teraz chyba już wszystko <coughs> z wyjątkiem chyba dotacji do przezimowanych pszczół jest, można zrobić chyba online, szczerze powiedziawszy. Jedyne, co tam potrzebujecie, to oczywiście numer producenta, to jest wasz login i co potrzebujecie, no i też w większości przypadków potrzebujecie mieć zarejestrowaną pasiekę na sprzedaż bezpośrednią, ale to jest wymóg chyba do wszystkiego teraz, szczerze powiedziawszy. No plus, no, myślę, że jak składacie na dotację, a jeszcze ważna sprawa, do tej dotacji 1.6.2 tam musicie mieć co najmniej albo doświadczenie, doświadczenie znaczy się wykształcenie oficjalne, musicie mieć pszczelarskie, tudzież ewentualnie studia jakieś rolnicze i tak dalej, biotechnologiczne, albo musicie mieć co najmniej 3 lata udokumentowaną produkcję pasieczną i że się tym już zajmujecie 3 lata, no. No i tyle, no tak musicie mieć, no ja to spełniam bez problemu, a jedno i drugie w sumie. Więc złożyłem, tak myślałem, czy składać, bo ramek chyba mi wystarczy, aczkolwiek kurde, wiecie, jakby 50% to jest dużo. Inna sprawa, że możemy sobie pogadać, czy dotacje w ogóle są słuszne, nie? Bo <laughs> ja mam wrażenie, znaczy, jak dają pieniądze, to trzeba brać, no. Tylko tak jakby się zastanawiać, słuchajcie, No bo w tym roku mam wrażenie, że w ogóle została, że tak powiem, duża pula przeznaczona dla pszczelarzy, a mam wrażenie, że to zostało przeznaczone trochę lepsze środki, więcej tych środków i trochę na korzystniejszych zasadach zostało to przekazane dla nas, dla pszczelarzy, dlatego że zrobiła się chryja z miodem z Ukrainy i to chwała generalnie na przykład koledze tutaj pszczelarskiej, podlinkuję kanał tutaj, bo on strasznie widzę działa w branży takiej powiedzmy wiadomościowej, jeśli chodzi o pszczelarstwo, więc jeśli go nie subujecie, to zapraszam. No i mam wrażenie, że przez to, że właśnie się zrobiła ta chryja z miodami importowanymi z Ukrainy i ogólnie, to nasz szanujący się rządzący postanowili trochę dosypać, że tak powiem, posłodzić życie pszczelarzom. Czy to coś zmienia? W zasadzie nie, bo rynek pszczelarski w Polsce no jest problematyczny od paru lat, mam wrażenie. Miód wartościowy, no to trzeba sobie liczyć te 40 zł za słoik minimalnie w detalu, no bo w skupie, no to wiecie, skup ma wyrąbane, czy to będzie miód z Ukrainy, czy z Rumunii, czy z innych krańców świata. Rozlany w Polsce będzie traktowany jako w polski, więc no bardzo mi smutno, ale no takie są realia i oni importują ten miód za, nie wiem, 10 zł, 15 zł za kilogram, no i takie ceny też możemy my uzyskać w skupie, no bo nikt nie będzie kupował miodu, którego realnie uważam, że cena fajna w skupie dla polskiego rolnika to jest około 20 zł za kilogram. Ja wiem, że dużo osób się przyczepi, no ale bądźmy szczerzy, no oddajecie ten miód w beczce i do widzenia i was nie interesuje rozlewanie, sprzedawanie i tak dalej. 20 zł za kilogram to jest powiedzmy uczciwa cena, tak? Jasne, jak ktoś ma powiedzmy 100 uli, 200 uli, 300 uli nawet, to dla niego to jest bardzo mało. Ale jak ktoś ma pomyślcie 2000 uli, już mam takie dosłownie gospodarstwo pasieczne takie potężne, no to 20 zł za kilogram to uważam, że da radę za to zatrudnić już pracownika i żeby to na siebie samo zarabiało. Tylko że takiej ceny nie ma, bo ogólnie ceny przez te miody ukraińskie generalnie i tak dalej, zresztą nawiązuję do mojego poprzedniego filmiku, to cena w skupie za kilogram to jest teraz 15 chyba złotych, nawet widziałem oferty 10 zł za kilogram, co gorsza ludzie tam dalej oddawali ten miód, przecież to jest cena praktycznie po cenie cukru powoli, to znaczy jak ktoś karmi inwertem, no bo zakładam, że jak to już poważną pasiekę prowadzi, to już się nie bawi w cukier, tylko po prostu kupuje inwert na palety i hej, i leci, tak? To jest praktycznie jedna druga ceny tego. A gdzie robocizna, gdzie benzyna, gdzie pracownik? No przerąbane, no, mamy, jeśli chodzi o takie profesjonalne pszczelarstwo, bo nieprofesjonalne pszczelarstwo się trzyma, no.
No, nawet rośnie w siłę, więc no, jak mam pomysł, po prostu trzeba produkować odkłady na sprzedaż i tyle. No, aczkolwiek ja jeszcze jestem na tym etapie, że rozwój, pcham się w rozwój, więc nie ma jak sprzedawać tych odkładów. Dobra, słuchajcie, pięknie jest, nie? To teraz jeszcze chwila ujęć. Jest pięknie, ogólnie zima pada, jest zima pada, śnieg pada w tym listopadzie. Ja tutaj generalnie widzicie u mnie na działce muszę wykarczować tamten nieużytek. Tam już poprzedniej zimy karczowałem. Tutaj widzicie ramki, które złożyłem, miałem busem podjechać, ale nie dało się, bo dosłownie tutaj co wjechałem busem, to się zakopywałem, więc teraz jak zmroziło, będę to wszystko eksportował. Więc nie robię kadru na ten brzydki magazyn, że tak bym powiedział. No niestety inaczej się nie dało rady, bo tak jak mówię, cywilizacja jest daleko. No i te wszystkie wierzby, bo to są wierzby, będę musiał wykarczować. Pewnie jakiś film z drona wrzucę tutaj, jak będę to robił, bo mam pierwszą część, co rok temu próbowałem zrobić, muszę jeszcze piłą tamto, bo to tamto, co robiłem rok temu, widzę, że zaraz pokrywami znowu. No, biologia jest straszna, to znaczy straszna jest biologia, no wszystko chce żyć, tak? Pszczółki też na szczęście chcą żyć, więc mam nadzieję, że będzie wszystko ok. A tymczasem, no cóż, pamiętajcie o tych dotacjach, bo w zasadzie szkoda pieniędzy, to znaczy jak dają, to trzeba brać po prostu, bo no bo to są darmowe pieniądze w zasadzie, to znaczy darmowe pieniądze, no wiecie jak to działa, tak? No to są nasze wszystkich pieniądze, tak? Wszyscy się składają na te dotacje, no ale no jak nie bierzecie je i nie biorą, no to wy jesteście w dupę bici, tak? Niestety taka jest prawda. Lepiej, żeby dotacji nie było, ale żeby cena słoika była po prostu wyższa, albo przynajmniej, żeby nie było konkurencji z innych państw. I tyle, no, no ale tak nie będzie, no bo mamy globalizację, więc jedyne co to te dotacje, nie? Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, kolejne filmy, pewnie kolejny film z pszczelarstwa będzie jakoś na święta, bo raczej się nie spodziewam, że coś tu ciekawego będzie się działo, chyba że coś będzie się ciekawego działo. Postaram się znowu zrobić jakiś film merytoryczny, jeśli chodzi o pszczółki, i też wrócę do streamowania znowu roślinek, bo będę musiał trochę nadgonić z robotą. Więc zapraszam do komentowania, trzymajcie się, napiszcie, czy korzystacie z tych dotacji, czy nie, a jeśli nie, to tak, a jeśli tak, to jakie. Napiszcie, co kupujecie, bo mi na przykład proponowali, żeby kupić wagi pasieczne, bo to jest jeszcze kolejna dotacja, chyba 6.3 ogólnie, więc no, tych dotacji jest sporo, tylko po pierwsze trzeba mieć pomysł, na co to wydać, no bo wiecie, mimo wszystko to jest tylko 50%, tak? Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.